Szanowni Państwo. Pragnę na początku wyrazić swoje uczucie, można powiedzieć, pewnej satysfakcji, że po wielu latach uczestniczę w konferencji o profilu polsko-ukraińskim. Nie ukrywam, że w takich konferencjach uczestniczyłem dość regularnie, dopóty, dopóki uważałem, że jest to czynność zasadna. Natomiast, prawda, w pewnym momencie stwierdziłem, a też mi się wydaje, że udzielił się też ten nastrój wielkim środowiskom też w Polsce i na Ukrainie, że staczamy się w obszar dość mało wnoszący, zarówno w sprawy badań, jak i uczciwej wymiany zdań na temat, prawda, rzeczywistości nas otaczającej. Stąd też stał się to niejako temat wstydliwy, szeroko pojęty relacje polsko-ukraińskie, acz i dość ważny. Stąd też, proszę Państwa, pomijając pewne obszary, że tak powiem, teoretyczne, które dość często staczają się w obszar ideologii, obszar, prawda, który niezbyt się pokrywa z rzeczywistością, którą obserwujemy, chciałbym się odnieść do konkretnych faktów, które mogą być interesujące, a też liczę na to, że zatrważające i będące pewnym memento, obrazujące też rzeczywistość w relacjach polskich w oparciu o fakty, proszę Państwa, fakty wyjęte z konkretnego obszaru, bo nie da się, że tak powiem, przekrojowo wszystko ocenić i e, dokonać głębszej analizy. Natomiast pewne rzeczy, które leżą, można powiedzieć, na wierzchu, które trudno nie dostrzec, nie dostrzegają może chyba ci, którzy nie chcą tego zauważyć, ale jest to też świadectwo no, dość przykrej sytuacji, gdy chodzi o kondycję naszych środowisk intelektualnych, które by powinny byłyby reagować, może nie tyle reagować, co alarmować się, kiedy mamy do czynienia z zagładą, a mianowicie o zagładzie polskiej spuścizny kulturowej na terenie Ukrainy w obecnych, na dawnych terenach Galicji Wschodniej, bo tylko ten wziąłem od obszar, który chciałbym przedstawić z racji na ograniczenie czasowe. Natomiast podejrzewam, że tutaj nie jeden katalog można byłoby sporządzić, nie jeden, nie jeden album, który by obrazował, prawda, tą sytuację, o której chciałbym Państwu w kilku zdaniach nadmienić. Od razu też chciałbym się usprawiedliwić, gdy chodzi o moje <laughs> zaangażowanie w konferencję dzisiejszą. Proszę Państwa, normalnie mielibyśmy się spotkać w racji na konferencję, która była za wcześniej za, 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 zapowiedziana. Jest, jest tak, jak jest, więc możemy i musimy wykonywać też inne obowiązki. Dzisiaj mam dzień dydaktyczny, spełniam funkcję też, prawda, na uczelni w Lublinie, stąd też akurat dobrze się dopasowało, że, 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 że ta przerwa w zajęciach moich uczelnianych jest możliwością i żeby zabrać i uczy-, głos i uczestniczyć w dzisiejszej naszej, proszę Państwa, konferencji. Więc kultura polska na wschodzie, nazywana też w tradycji polskiej kulturą kresową, nierozerwalnie jest związana z postępem cywilizacji łacińskiej na styku z obszarem należącym do tradycji bizantyjsko-ruskiej. Doskonale o tym też pisał, już nie będę cytował, Adam Mickiewicz, mówiący o tym, że kultura polska sięgała tak daleko na wschód, gdzie sięgały kościoły, gdzie sięgała, gdzie sięgał kościół łaciński, gdzie były, gdzie powstawały świątynie. Najpierw ołtarze, a potem instytucje państwowe. Tak też chyba prawie z pamięci cytuję, proszę Państwa, te, te, te spostrzeżenia, jakże trafne, metaforyczne polskiego wieszcza. Wiemy, że po wszystkich zawieruchach, które przeszły przez tę ziemię, począwszy od pierwszej wojny światowej, w czasie której dopuszczono się wielkich dewastacji zabytków kultury, w tym też kultury sakralnej. Oczywiście mamy na uwadze też drugą wojnę światową i totalną zagładę, gdy chodzi o Kościół spowodowaną dyktaturą komunistyczną, państwem ateistycznym. Wkraczamy w tej chwili, prawda, w okres nowy, który postrzegamy jako wolność, demokracja, jako możliwość realizacji też swoich, swojej woli i swoich obowiązków też, prawda? Nie zawsze żeśmy mogli spełniać obowiązki z racji na ograniczenie natury totalitarnej. Niestety, proszę Państwa, muszę stwierdzić, że ten czas wolności i demokracji nie stał się czasem, kiedy udźwignęliśmy się z ruiny społeczeństwa totalitarnego, społeczeństwa zakompleksionego i nie jesteśmy, że tak powiem, w pełni nastawieni na to, żeby realizować nie tylko swoje prawa, a też obowiązki, obowiązki względem też i spuścizny kulturowej, prawda, której staliśmy się dziedzicami przez, że tak powiem, zbieg różnych okoliczności historycznych, bądź których jesteśmy twórcami albo dziedzicami tych, którzy tworzyli to, te, te zabytki. Proszę Państwa, chciałbym przytoczyć losy szeregu świątyń, szeregu też zabytków architektonicznych, które świadczą o tych zaniedbaniach, może a nawet ocierających się o e, zaniedbaniach ocierających się o, proszę Państwa, no poważne, poważne wykroczenie. Wiemy, że ziemia, ziemia lwowska, ziemia halicka wcześniej, Ruś Koronna była bogata w przeróżne zabytki architektury sakralnej, w tym też i o znaczeniu wielkim, wykraczającym poza region, promieniującym na całe okolice, a też na cały kraj, na całą Rzeczpospolitą. Do takich na pewno należała miejscowość Sokal. W miejscowości Żwirka koło Sokala nad Bugiem dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwunastego roku spłonął siedemnastowieczny kościół i były klasztor Bernardynów. Mieścił się tam zakład karny o zaostrzonym rygorze, gdzie w celach znajdowały się też osoby skazane za, na, na karę dożywocia. Jest to, przypominam raz jeszcze, proszę Państwa, wybitne miejsce religijne, w którym obraz Matki Boskiej Sokalskiej ściągał w rzeszy wiernych z całych okolic dalszych i bliższych. Jak pisze tutaj proboszcz tej, z tej miejscowości, podczas pożaru, proboszcz Sokalu oczywiście, podczas, podczas, podczas pożaru, który trwał kilka godzin, zawaliła się wieża i krzyż, a z klasztoru pozostały wyłącznie opalone ściany, powiedział ksiądz Andrzej Michutka, proboszcz Sokala oraz, oraz kapelan więzienny. Kaplan wspominał, że przed zmianą granic polsko-sowieckiej sowieckiej w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku znajdowało się tam słynne sanktuarium Matki Boskiej Sokalskiej. Dwa lata temu, czyli w dwa tysiące dziesiątym roku, w okresie wielkanocnym arcybiskup lwowski Mieczysław Mokrzycki odwiedził zakład karny, rozmawiał z władzami służby więziennej na temat remontu świątyni. Był pierwszym duszpasterzem w historii więzienia, który wszedł na oddział dla osób skazanych na dożywocie. Niestety nic nie zrobiono, aby zmienić tę sytuację oraz należycie zabezpieczyć zabytek przed pożarem. Dziś został on całkowicie zniszczony, zaznacza ksiądz Michułka. Proszę Państwa, podobna sytuacja jest związana z kościołem Świętego Michała w Starej Soli. Przepiękny kościół, który powstawał przez wieki. Najstarsza część kaplica Świętej Anny pochodzi jeszcze z czternastego wieku. Najnowsza kaplica Świętej Trojcy w okresie międzywojennym powstała w dwudziestym wieku, też przepiękne wzory sztuki Art Deco, prawda? Niezwykłe po-, połączenie gotyku średniowiecznego i art dekowskiej architektury. O pięknie i bogactwie świątyni świadczą chociażby sporych rozmiarów, rozmiarów kamienne rzeźby ewangelistów przy zewnętrznych murach budynku. Dzisiaj obiekt przedstawia oplakany widok. Po drugiej wojnie światowej komuniści urządzili tutaj magazyn. W latach siedemdziesiątych wybuchł ogromny pożar, spłonęło prawie całe wyposażenie, dodatkowo Strażacy do gaszenia ognia używali wody z solanek, co później przyspieszyło proces niszczenia murów. W latach dziewięćdziesiątych ruszyła odbudowa, posuwa się jednak bardzo powoli. W tej chwili środowiska, które jeszcze są wrażliwe, alarmują o to, że, prawda, Kościół niszczeje i najprawdopodobniej do, nie, nie jest do odratowania. Proszę Państwa, takich przykładów możemy przytaczać mnóstwo. W nieskończoność to są zabytki, prawda, y, ogromnej wagi artystycznej, ale też i duchowej. Niestety niszczenie, których, którego jest przyczyną obojętność, brak wrażliwości zarówno społeczeństwa, jak i też środowisk, które miałyby być wrażliwe, idzie w parze z złą wolą i wręcz z, proszę Państwa, z profanacją. No, o czym nie, inne, in, in, inaczej określić nie da się sytuacji, która się z, wytworzyła wokół kościoła w miejscowości Ciemierzyńce, niedaleko, niedaleko Dunajowa, w dawnej rezydencji arcybiskupów łacińskich. Prawda, miejscowość też bardzo dobrze mi znana z racji na korzenie rodzinne. Więc w Ciemierzyńcach po wojnie urządzono w kościele, który miał, prawda, dość, nie jest to zabytek architektoniczny, natomiast, prawda, kościół powstał w okresie międzywojennym, urządzono tam biuro kołchozowe i poczty i długo nie można było marzyć o przywróceniu go do kultu. Dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku przekazano świątynię grekokatolikom, grekokatolikom, którzy mieli z niej zrobić niedzielną szkołę do nauki religii. Plan nie został zrealizowany, a ponieważ teren był nieogrodzony, do kościoła wtargnęły barany, konie i krowy. Aż dziewięć lat ksiądz Piotr Smolka walczył o jego odzyskanie. W ostatnich latach niszczejąca świątynia została zamieniona i proszę Państwa, tutaj uwaga, jesteśmy tego świadkami, przyzwalamy na to, została zamieniona na stajnie, na obory dla bydła. Później wydzierżawiono ją hodowcom owiec. Poza, w tej chwili dało się dzięki tym wysiłkom księdza Piotra Smolki wywalczyć, wywalczyć tą świątynię, natomiast nie jest to, proszę Państwa, odruch społeczny, nie jest to wrażliwość na miejsce sakralne, na miejsce kultu, miejsce, prawda, też jakiegoś piękna, jedyny chyba, prawda, poza cerkwią oczywiście obiekt w tej miejscowości w czasach komuny ogołoconej za wszystkie budowanie harmonijne, piękne i tak dalej, więc, prawda, tylko chyląc czoło przed tym kaplanem, możemy podziękować, że Kościół przestał być wykorzystywany jako obora w dwudziestym pierwszym wieku. Proszę Państwa, no, dosłownie kilka dni liczy, dzieli nas od wydarzeń, które miały miejsce w miejscowości Komarno. Miejsce przepiękny, zabytkowy, barokowy kościół, bezprawnie zabrany przez Kościół grecko-katolicki właścicielom rzymskokatolikom. Było, prawda, też to, ta, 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 ta kradzież kościoła się odbywała w dość dramatycznych okolicznościach, kiedy prawowici właściciele kościoła zostali wyrzuceni, prawda, świątynia została zagarnięta, rzymskokatolicy też głośno o tym się mówiło, no to kto chciał usłyszeć, ten słyszał, natomiast niestety nie odbiło się to bardziej, że tak powiem, głośnym echem w społeczeństwie i w Kościele Polskim, kiedy wierni rzymskokatolicy wyrzuceni ze swej świątyni w miejscowości, gdzie już działały trzy cerkwie grecko-katolickie, proszę Państwa, zabiera się świątynia wtedy, jak już funkcjonują cerkwie, prawda. Więc zabiera się kościół, który nie był, nie, nie był ani potrzebny, ani też, prawda, nie było uzasadnień prawnych czy moralnych. A rzymskokatolicy sprawowali i sprawują do dnia dzisiejszego mszę świętą w kaplicy na cmentarzu. Dochodzi do scen bardzo dramatycznych, kiedy w czasach, kiedy jeszcze były ostre mrozy, substancja wina marzła, prawda, nie dało się uczestniczyć w sposób godziwy w sakramentach świętych, dlatego że po prostu nie było warunków pogodowych. To się dzieje do dnia, do, do dnia dzisiejszego. Natomiast, proszę Państwa, w tym roku, kilka dni temu zresztą, prawda, doszło do <laughs> zdumiewających rzeczy, kiedy, prawda, w trakcie tak zwanych prac konserwatorskich zostały wyrzucone szczątki ludzkie, wyrzucone, prawda, można powiedzieć prawie, że na śmietnik. Fundatorów, wy, wy, fundatorów widnych, że tak powiem, zacnych postaci, które były związane z tą miejscowością, z Kościołem. Wywołało to oburzenie interwencję miejscowej społeczności, społeczności oraz polskich działaczy. Pracy wstrzymano, ukraińska policja wszczęła dochodzenie w sprawie możliwości popełnienia profanacji. Zostały też wystosowane różne petycje apelujące o uspokojenie napięcia między wyzna- wyznaniami oraz podjęcie konkretnych działań w celu zażegnania kryzysu. Czyli, prawda, jest to rok Boży dwa tysiące dwudziesty. Proszę Państwa, znówżeż, ponieważ mamy czas ograniczony i tylko pewne przykłady chciałbym przytoczyć, żebyście Państwo mieli ogólne wrażenie na temat tego, co się dzieje z zabytkami kultury, kultury polskiej, z perspektywy też Krakowa, Polskiej Akademii Umiejętności, prawda, przepiękny gmach, zawsze celebruje swoje pobyty na posiedzenia, jestem, należę do, do Komisji Wschodnioeuropejskiej, więc wiemy, że Kraków był, prawda, społecznością, środowiskiem z czasów austriackich znanych jeszcze swą dbałością o konserwację zabytków, o konserwację wszystkich też materialnych pamiątek związanych, prawda, z tradycją państwa polskiego, kultury polskiej i tak dalej. Więc proszę Państwa, poza ofiarą, którą padają w tej chwili i padły liczne kościoły, też możemy wymienić, prawda, wybitne, znane y, twierdze związane z historią polską, z kulturą polską, prawda, znani, znane na przykład powszechnie z twórczości Juliusza Słowackiego zamek w Brzeżanach. Informuje się, że ostatnio zawaliła się ściana pięćsetletniego zamku. Zamek z rodu Sieniawskich w Brzeżanach uważany jest za najokazalszy zabytek architektoniczny obronnej, obronnej architektury, przepraszam, obronnej okresu renesansu, zwany też Kresowym Wawelem. Rujnacji uległ najstarszy fragment murów obronnych datowany na połowę szesnastego wieku. Zamek Sieniawski w Brzeżanach, budowany w tysiąc pięćset pięćdziesiątym czwartym roku, zaliczany jest do najważniejszych twierdz kresowych. Proszę Państwa, ograniczam się tylko do obszaru ziemi dawnej lwowskiej, natomiast niestety podobny los też dotknął, wiemy, i że zamek w Kamieńcu Podolskim. Czerwonogród, kolejna miejscowość, kolejna, kolejna twierdza. trzynastego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku zawaliła się połowa jednej z wież. Dziś teren pałacu jest w dzierżawie Tarnopolskiej Diecezji Prawosławnej Cerkwi Autokefalicznej. Początek dzierżawy to rok dwa tysiące drugi. Od tego czasu dla odbudowy, renowacji ruin nie zrobiono niczego. Jest to historyczny zabytek należący do trzech dynastii, założony w piętnastym wieku. W tysiąc sześćset siedemdziesiątym drugim roku olbrzymia armia turecka zajęła Podole i zajęła Krzemieniec. Turcy wysyłali w głąb kraju oddziały dla zdobycia poszczególnych twierdz. Obrońcy Czerwonogrodu przez kilka dni opierali się, opierali, odpierali ataki nieprzyjacielskie. Ale Turcy zdobyli i zmienili brzeg rzeki Dżuryn, która otaczała zamek pętlą, więc, prawda, fortelem zdobyli ten zamek. Czyli jedna z takich, prawda, perełek, gdy, gdy chodzi też o historię i o y, walory architektoniczne y, twierdz kresowych. Pomorzany. Zamek w Pomorzanach przez wieki był jedną z tych słynnych twierdz Rzeczypospolitej, które z powodzeniem opierały się najazdom tureckim, tatarskim i kozackim. Gdy w siedemnastym wieku właścicielem zamku był Jakub Sobieski, było to umiłowane miejsce jego syna, przyszłego króla Jana Sobieskiego. Ostatnim właścicielem w okresie międzywojennym był hrabia Jerzy Józef Potocki, dyplomata i senator Rzeczypospolitej. W dwa tysiące osiemnastym roku zawaliła się ściana frontowa zamku w Pomorzanach. Twierdza jest prawdopodobnie nie, odra-, nie, od, nie do odratowania. Proszę Państwa, miejscowość Tartaków może być też interesu-, interesująca dla środowiska Polskiej Akademii Umiejętności z racji na to, że jest bardzo blisko powiązana z rodem Lanckorońskich.
Proszę Państwa, ten zabytek po Lanckorońskich niszczeje dzisiaj, pozbawiony jest dachu, prawda, wszelkich cech świadczących o tym, że jest to gniazdo niegdyś wielkiego, zacnego, a z racji też na osobę pani profesor Lanckorońskiej, Lanckorońskiej zasłużonego rodu, więc prawdopodobnie to nie jest nie, nie do odratowania. Podobna sytuacja dotknęła losy zamku w Sądowej Wiśni. dwa tysiące osiemnasty rok był to rok dość feralny, w którym liczne, proszę Państwa, świątynie i zamki przeszły albo w stan totalnej ruiny, albo po prostu, proszę Państwa, zna-, e, e, przestały istnieć na skutek pożaru, na skutek, prawda, niedbalstwa. dwudziestego czwartego marca dwa tysiące osiemnastego roku i też tutaj też jako środowisko akademickie, naukowe musielibyśmy się, musielibyśmy sobie tą wiedzę przybliżyć. Przestał istnieć, proszę Państwa, słynny zakład naukowo-wychowawczy ojców jezuitów w Chyrowie, który powstał w dziewiętnastym wieku, w trzydziestym dziewiątym, oczywiście do trzydziestego dziewiątego funkcjonował. Generał Roman Abraham, poet Jan Brzechwa, Kazimierz Wierzyński i tak dalej. Proszę Państwa, to są postaci, które są związane z tym, tym ośrodkiem, tą, tą kuźnią kadry, że tak powiem, intelektualnej, naukowej, które, prawda, zajmuje tam jakieś miejsce też poczesne obok i Kolegium Krzemienieckiego w kulturze polskiej. Proszę Państwa, nie spodziewałem się, że ten czas tak szybko mi minie, nawet obawiałem się, czy nie będzie za mało materiału. Liczne inne przykłady są nie mniej drastyczne. Losy też kościołów, które są bezprawnie zajmowane i które nie są zwracane prawowitym właścicielom. Jest to osobny obszar, o którym należałoby mówić, dlatego że bezprawne władanie cudzą własnością też jest dość często po-, po-, powiązane z, proszę Państwa, ingerencją w wystrój wewnętrzny, w sztukę, w architekturę, o czym niejednokrotnie też, prawda, ten, kto ma uszy, ten słyszy, ten, kto chce, chce usłyszeć też, prawda, zdaje sobie sprawę, apelował i ksiądz arcybiskup Mokrzycki i tak dalej. Proszę Państwa, kończąc, zdaję sprawę, że czas dobiegł końca, czy prawda, tam nawet prawie, że może się kończę. Chciałbym, poza tym, że chciałbym, prawda, zasygnalizować zjawiska, które tylko w bardzo znikomym stopniu przedstawiłem Państwu, chciałbym postawić pytanie, dlaczego tak się dzieje, prawda? Czy nie mamy tutaj do czynienia z czymś, co jest bardziej niebezpieczne i z czego sobie nie zdajemy sprawy. A mianowicie mam na uwadze po prostu to, że funkcjonujemy, mimo iż tyle dobrych tutaj słów się powiedziało i, prawda, i o bezpieczeństwie, o wolności, wspólnocie, wartości i tak dalej, jednak mamy, prawda, do czynienia z pewnym starciem cywilizacyjnym, z pewnym, prawda, z pewną obojętnością wobec zabytków kultury łacińskiej, która jednak, prawda, nie zawsze jest mile widziana, a nawet, prawda, nawiązując do różnych wypowiedzi pojawiających się w prasie, chociażby dyskusję powstałą wokół artykułu Zburzyć Galicję, w której, prawda, autorka mówi o tym, że ta cała, prawda, otoczka kulturowa, która nas, którą obserwujemy obecnie, to jest obca, nie musimy, prawda, troszczyć się o nią. To jest, prawda, niekoniecznie, prawda, musimy każdy głos powielać, natomiast była głośnie większa dyskusja wokół tego, na łamach chociażby, prawda, takiej poczytnej gazety jak Kurier Galicyjski. Więc stawiając to pytanie, czy nie mamy do czynienia tutaj z zjawiskiem, które było dość obserwowane wyraźnie w czasach zaborów, kiedy, prawda, niszcząc świątynie łacińskie, Rosjanie, o tak jak car Mikołaj, odbierając informację, że kolejny klasztor został skasowany, radośnie wołał: chwała Bogu, oto znów zburzyliśmy kilka twierdz nieprzyjacielskich. Pytanie jest takie, czy, czy zabytki kultury polskiej nie, dość, nie są dość często też postrzegane jako twierdze nieprzyjacielskie, które, których rujnacja, jeżeli nie zamierzona, a dość często możemy też mówić o zamierzonej, o, o zamierzonej działalności, nie jest, prawda, przejawem pewnych zjawisk, które należy eliminować w stosunkach polsko-ukraińskich. Bardzo Państwu dziękuję serdecznie, kłaniam się.